Ktoś mi zajebał tu. O, tu w tym momencie, widziałeś?
No i byłeś na bramce, no i co?
<laughs> No ale kurwa, byłem zaskoczony, to wybij takie coś. Jak nie wiesz, co się dzieje.
Od kogo został zjebę?
Macia na mnie nakrzyczała, że cię wyzywam. Dała mi piwo i powiedziała, żebym się uspokoił, także teraz będę grzeczniejszy.
<laughs>
Dobra, zróbmy tak, ja pojadę. Kurwa mać. Patrz, co za chuj. Kurwa. Mać. Czemu ty stoisz w bramce?
Nie no, byłem pod przed chwilą.
O.
O.
<laughs> Ja pierdolę.
No bo ty jechałeś na mnie, kurwa, nie wiedziałem, o co ci chodzi.
Ja kurwa nie patrzyłem na ciebie, tylko na piłkę. No mi zajebał.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, masakra, Grzesiek.
Spokojnie, kurwa, spokojnie.
<laughs>
Ja gram po prostu na luzie.
Kurwa, ta piłka lata.
Maniak dopalaczy.
Co to się stanęło się? Zjebałem, bo nie pojechałem.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
A ty co?
No nic, kurwa, oddycham sobie.
Głęboko, jestem spokojny, niezdenerwowany.
Nogi na szyję.
Zaraz będę musiał założyć. Ja pierdolę.
Co to się stanęło się?
Ach, nie trafiłem. Dlaczego?
Kurwa! Dlaczego?
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Ja pierdolę.
Dobra, przecież to jest spokojnie. Nie do ugrania jeszcze.
Nie mogłem bić.
Coś wybuchło? Coś wybuchło? No i właśnie się... O, a jednak nie. Dzięki.
Mać. Ale masz fajnie na obronę, pa.
Co, co?
Fajnie ci szło na obronę. Ja pierdolę. Ale oni mnie wkurwiają.
To tylko coś wybucha co chwilę. Ole cię zjechał. Ale wrzucać. No w końcu. Obudził się, kurwa. <laughs> Chociaż jedną wrzutę, żeś wykorzystał. Ale jeszcze musiałeś w niego trafić, nie? Musiałeś.
<laughs> No to już było i tak światło bramki.
To, że w światło było, to ja wiem, ale... Musiałeś dać jeszcze taki, wiesz, kurwa, pozór, że no może nie wejść, nie?
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Dawaj, jeszcze ugramy.
Dobrze. Trochę ich zablokowałem tutaj, ba.
Dawaj, jedź teraz. Ło. Ja pierdolę. Dziękuję.
Dobrze. <laughs> Jak chuj, nie? Nie wierzę.
Wiem, jeszcze możemy to ugrać. Trzeba się skupić.
Jak to wygramy, to im napiszę easy.
Dobra. Kurwa. Kurwa. Aj. A, było do ugrania jeszcze w ostatnich sekundach.
Aj. Aj.
A kurwa! Dobi, dobi, dobi! Jezu! O Jezu!
Aj.
<laughs>
Aj.
Czemu to nie weszło?
Wybronili, zablokowali to. Dobrze, pa.
Ło. Nie. No nie wierzę, kurwa!
Kur. Aj, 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 aj.
Za pojebana gra. Moja? Ole mi przypierdolił.
Ujoj, kurwa, zjebałem. Teraz to zjebałem. Ale tak po całości, kurwa.
Boś, dawaj.
No kurwa mać. Się podbijałem.
Kurwa. Uj, uj.
O.
Uj, uj.
Jest, mam nitro, kurwa. No widzisz, nigdy nie wiesz, gdzie powinieneś być, żeby strzelić. No kurwa, nie widziałem go.
Ejejaj.
Oj, oj.
No kurwa.
No powiem ci, jak takiego czegoś nie trafiasz, to ciężko jest w ogóle pomyśleć o tym, co się powinno zrobić w tym momencie.
Uff. Już kurwa. Za tą piłką.
Noż kurwa mać. Co jest z tą piłą jebaną? Ja pierdolę, no takiego czegoś już kurwa nie trafić, to jest... Takich kurwa objechałem i nie trafiłem.
O!
Noż kurwa mać.
Ju.
Pedał mi drogę zajechał. Nic. Naj. Jest, kurwa. Dotoczy się. Dotoczyła się.
To otoczyłaś.
Jak ją, kurwa, dziubnął dokładką z derzaka. Dawaj, leć.
Dobrze. Dobrze.
Lecimy, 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 kurwa.
Siadło. Ci by kurwa tutaj.
Dawaj, jest dobrze w chuj. Mamy szansę jeszcze.
<laughs> Nie, to nie wejdzie.
Co ty żeś tam, kurwa, zamotał?
Ja myślałem, że on będzie kurwa lecieć w powietrzu. Kurwa mać.
Ole, przeszła. Koło mnie, ale za mocno. Kurwa.
Dawaj, dawaj, lecimy.
Oj, oj.
Ej.
Plecy masz.
Widzę, widzę, widzę.
Kurwa, ale mi wybił. Kurwa, nie wziąłem nitro i chuj. Kurwa mać.
Daj się jednego.
Aj. I co, potwierdzi się to, że na Manfredzie grasz słabo?
Patera.
No i pakuj to. No i widzisz, dobrze ci powiedziałem.
Dziękuję.
Dobrze ci powiedziałem, bo jakbym ci nie powiedział, to nie wiem, czy byś strzelał. Ty, a ty nie strzeliłeś, to oni ją wbili.
Jak? No co ty?
Nie dotknęłeś jej, Mendo.
Patera, kurwa. Ten mecz to jest, kurwa, poezja.
Co jest?
Poezja. O kurwa, albo i nie.
Mhm. Wybuchłem.
Oj, oj.
Dobijaj.
Wybił mi.
Nie, jest, kurwa, myślałem, że nie wejdzie, ty. <laughs>
<laughs> Tego to już nie mogło nie być, kurwa.
Ja pierdolę.
Ja chciałem specjalnie liznąć, tak tylko delikatnie. Bo wiedziałem, że oni będą tutaj napalać, kurwa, napierdalać jak...
Ała. Kurwa mać, no.
Uj, oj, co tu się stanęło? Prawie ją miałem.
Ktoś mi zajebał tu. O, tu w tym momencie, widziałeś?
No i byś na bramce, no i co?
No <laughs> ale kurwa, byłem zaskoczony, to wybij takie coś. Jak nie wiesz, co się dzieje. Sam jesteś, sam. No, wolę, no nie wiem, ja czasem się...
Nie mów takich rzeczy, bo ja się denerwuję.
No właśnie czasem się zastanawiam, czy ci powiedzieć, że masz spokój, czy ci nie mówić, bo spierdolisz.
<laughs>
No ale jako, że ja jestem z tych, co lubią komunikację, to wolę powiedzieć, no ale z różnym efektem tu kurwa u ciebie jest. Kurwa, trafiłem. A bardziej kurwa nie sięgłem. Czemu te twoje piłki jakoś tak kurwa strasznie nisko lecą?
Właśnie, kurwa, też się dziwię.
Ja pierdolę. Ole, żeś kurwa im podał.
Dawaj, dawaj, zawrót. Jest.
Ja nie miałem nitra. Nie miałem nitra i to porozpychałem.
Zamulił dupę ten gość, nie wiem, kurwa, nad czym on się zastanawiał. Ło. Jest, kurwa.
I o pierdolę.
<laughs> Jaki kurwa ten pinball, kurwa, od tego, od słupka.
O słupka, kurwa. Chciałem go kiwnąć.
O. Kurwa, nie mam w ogóle nitra.
Spoko.
<laughs> Kurwa, chciałem ci ją dobić.
Właśnie widziałem, już myślałem, że już chciałem upierdolić, nie?
<laughs> Ale moim zdaniem to ją kurwa uderzyłem, zobacz. A może i nie?
No możliwe, dobra. No i widzisz, i zajebisty mecz na koniec, kurwa, dnia.
No raz się kurwa udało, no.
<laughs> Dobra, ja spierdolam, Grzyk.
No spoko. Trzymaj ta się.
No, na razie. Ju, ju.